Siemanko widzowie, z tej strony ParliXu i witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. I dzisiaj jest ogólnie dzień, kiedy wbijemy sobie 65K, pogadamy o turnieju, jaki się szykuje niedługo. Właśnie już obawem, a to właśnie wszystko będzie w tym odcinku. No i sobie jeszcze porozmawiamy o kilku rzeczach, a mianowicie ten turniej odbędzie się 24 stycznia, godzina 15. Więc mam nadzieję, że każdy będzie. Ogólnie wszyscy muszą być na Discordzie, link w opisie jest wiadomo, żeby być właśnie na tym turnieju, ponieważ to jest największy turniej, jaki kiedykolwiek dotąd robiłem. Już był właśnie niedawno turniej, też jego wideo będzie, a jeszcze chcę wam pokazać jeszcze wam klubik, który też bardzo polecam, od 50k na razie. Też moje inne kluby, ParliXownia 2, ParliXownia 3, jest ParliXownia 2 od 20k, ParliXownia 3 od właśnie chyba 1000, ale ten no wiadomo, subik, dzwoneczek, ale teraz lecimy sobie, wbijamy właśnie 65k na kompie, ponieważ na telefonie już te nagrywarki mi się nie chce, jeszcze muszę sobie ogarnąć i zapraszam was właśnie też 24 na live'a, który właśnie będzie. Więc dobra, lecimy se. Pierwsza rundeczka. Ciekawe jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że to się w ogóle nagrywa. No dobra, lecimy, lecimy. Dobra, tam jest ten gościu. Na kompie tak średnio wygodnie gram. Mam nadzieję, że też będę mieć lepszy sprzęt niedługo i wszystko. No i ogólnie też bardzo fajnie się rozwija atmosfera na Discordzie, więc właśnie bardzo też wam polecam wbić. Nie tylko są tam turnieje, będą różne rzeczy. Niedawno właśnie był turniej o Karnet Plus, zwykły i właśnie 30 gemów, więc no bardzo ogólnie polecam. Oh shit, no tam Frank był. Nie chcę ogólnie pas też stracić, chciałbym już to sobie na spokojnie bardzo wbić. Dwie rundeczki mi zostały do tego. Mi się wydaje, że na tym filmiku na spokojnie sobie to wbijemy. No więc lecimy, lecimy, lecimy. O, jedna osoba mnie ogląda w ogóle. Oh shit, ale lagi. Ale lagi, lagi, lagi. Dobra, sobie poczekamy chwilę. Pewnie to zmontuję gdzieś tydzień później, ale ten... Jeszcze mam do turnieju zmontowania, jeszcze jakieś może shorty też o tym. Będzie też testuję właśnie w tym filmie też nowy montaż i wszystko. No mam nadzieję, że mi się uda jak najszybciej właśnie 1000 subów zdobyć na tym kanale. Taki jest przynajmniej cel do maja. Mam taką barierę, taki cel w tym właśnie noworoczny. Miał być odcinek noworoczny, ale tak był zepsuty dźwięk. No, że niestety już popuściłem, niestety.
Nie było filmu o właśnie rzeczach, o nowym roku, jakie miałem cele i w ogóle, a miał właśnie być, co niestety bardzo, niestety się z tego powodu smucę. Tutaj ten gościu. Tam coś jakiś tam przed ten. Fajnie, że też miucika mogę sobie w każdym momencie dać, dobra. Chyba mamy trochę tutaj słabo, chciałbym mieć to piąte miejsce, kurde. W sensie czwarte, sorry, ponieważ żeby pas, ale strasznie jest ciężko, no sami widzicie. Nie da się, dobra. A więc dobra, runda druga. Lecimy tutaj, pierwsze to skrzyneczki teraz mamy. No niestety pierwsza rundka tak średnio wyszła, a mamy tutaj niedużo czasu, mamy jednak ograniczony ten czas. Szkoda, że to czwarte miejsce chociaż nie zdobyłem. Tam jest kruczek. Cyk, cyk. No wiesz, jakby się teraz nie udało, to bym też później to zmontował, ponieważ naprawdę też mam trochę ograniczony czas, ale ten... Teraz nie idą właśnie już ferie, teraz będą, więc będę mieć, mam nadzieję, dużo czasu na montowanie, też dużo też promowanie tego turnieju. Ogólnie standardowe miejsca jest 36 na ten turniej, ale będzie wiadomo lista zapasowa na wszelki wypadek, jakby wiecie co, w razie czego. Jakby się stały jakieś nieprzewidywane rzeczy czy coś. Ja bym tutaj sobie tak chciał właśnie przekampić, ponieważ nie chcę stracić pasy, a jednak ostrożnie muszę tutaj być. A na kompie się wiadomo jak gra i tutaj nie można robić szybkich rzeczy. Szczególnie, że mam myszkę bezprzewodową jeszcze i pojedynczy laptop, który strasznie laguje, jak sami widzicie. Mam nadzieję, że teraz mnie właśnie też chociaż dobrze słychać i wszystko. Dobra, tam nie wiem, czy ktoś jest, ja wolę tam nie ryzykować. O dobra, tam jest kruczek. Kurde, tak nie sprawdzałem tych krzaków, ale strasznie ryzykownie. O kurde, o kurde, on ma małą, fuck, maloła. Ajajaj, nie udało się go zabić. Tu, o, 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 o. Ogólnie w CapCucie na razie jakby co też montuję, ale ponieważ chciałbym też Adobe ten Pro, ale kurde, jest bardzo drogie, a na razie nie mam tylu. No i dobra, trzecie miejsce, więc tutaj rundka udana, tak szczerze wam powiem. Oh shit, dobra. Dobra, zabił mnie ten. Nieźle, lecimy z następną rundą. Dobra, więc podsumowująca gra, lecimy teraz, runda trzecia, to już będzie już 5 pucharków brakuje do tylu, więc mam nadzieję, że już to wbijemy sobie na tej rundzie. No i co no, zobaczymy jak to będzie. Tutaj jest ten Astral.
Astral, ciekawe, co się z nim będzie tutaj działo. Dobra, mam nadzieję, że to już szybko sobie wbijemy. Pyk, szybko, 65K i też pokażę wam wszystko, ale o nie, oh fuck. Oh shit, ale teraz to było ryzykowne, oh shit. Jeszcze lagi są takie, masakra jakaś. Oh shit. Dobra, fuck. Nie, lagi mam. Najgorzej, najgorzej, ludzie. Ajajajaj, no właśnie mówię, ryzykownie może być, więc muszę uważać naprawdę bardzo. Ale Niko akurat sobie wybrałem, że będziemy wbijać, ale no tak powiem, że niepewnie, niepewnie bym powiedział. Oh shit, tam jest kij. Dobra, wolę tam nie pokazywać się. O fuck, pokazałem się, ponieważ chciałem przejść do tego krzaka, ale klawisze strasznie tutaj działają. A mam lekko jeszcze zatłuszczone. No i dobra, mam problem z nim teraz. Mam problem. Oh shit, no kurde gościu. Ajajaj, fuck, fuck, fuck. O dobra, ucieknę mu. Fuck, nie ucieknę mu. Dobra, muszę szybko coś robić, jakąś akcję. Fuck, nie, bo nie mogę pasy stracić. Oh shit, oh shit, oh shit, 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 shit. Ajajaj, dobra, let's go, let's go, let's go, tylko kurde, tutaj ludzie mogą być. Muszę uważać naprawdę bardzo. Ale to był trochę unik dobry, ale
Templar.
Come on, fuck, tam jest ten. Cordeliusz, fuck, jakie mam lagi. Jakie mam lagi. Proszę, nie. Dobra, jestem, dobra. Ten. Dobra, let's go, let's go. Top 4, top 4, mamy to. Jakie ja mam farta, fuck. Udało się akurat, tutaj farta miałem. I czyżby, patrzcie teraz na to. To jest ta chwila. 65K wbite. Patrzcie, jeszcze nie odebrałem z 60K, ale i... No i co, no bardzo fajny tutaj filmik 65K. Mam nadzieję, że będziecie na konkursie. Już zapisy na Discordzie są właśnie, link w opisie, tam jest specjalny kanał, tam macie instrukcję, jak się zapisać i wszystko. No i co, no. Ja się z wami będę żegnać. Widzimy się następnym razem. <clears throat> Mam nadzieję, że też dobrze mnie było słychać. Wbijajcie wszędzie, tam macie linki do wszystkich rzeczy, też nawet macie Tipply, więc możecie nawet do Nicika wysłać, jeśli chcecie. Bardzo byłem wdzięczny, też są specjalne właśnie bonusy już teraz za właśnie donejciki, które nową opcję dałem. A się z wami będę żegnać tutaj, jeszcze raz zapraszam do klubu, a więc cześć!